Ten rząd, to proszę pana, sprawdził się, jest sprawdzony. I on nie kłamie, nie, nie oszukuje, nie cygani. Tak, tego. A co nam tu, co nam tu zdało? No nic. Jaka podwyżka przyszła, to nie, na nic nie ma pieniędzy, na nic nie było nigdy pieniędzy.
A z Morawieckiego jest pan zadowolony z premiera? Czy... Zostawiamy go, nie, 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 nie zmieniamy.
Tyle, ile on spraw załatwił, jeździł i przy, po innych krajach, wszędzie, dlatego, żeby jak ktoś łagodzić to wszystko, to jest człowiek bardzo dobry.
Pracowity jest.
PiS to nie rządzi źle, bo przynajmniej ja nie narzekam na PiS.
Czym, czy pana przekonał rząd PiSu?
A w ogóle jest lepiej, jest i w ogóle i, i finansowo jest lepiej, w ogóle.
Ale to finansowo? Czyli trzynastki, tak? czternastki.
O, oczywiście, w tym wieku. A kiedyś co było? Żadnych podwyżek nie było nic, za Platformy to nic nie było, o czym to było gadać.
Ile była waloryzacja na przykład za Tuska, za Platformę?
Za Platformy dwa złote dostałem, trzy złote.
Co to jest?
Teraz no nic nie tego. Ja nie narzekam, na PiS nie narzekam. Żeby tak było, to jest nie tego.
A młodzi mają lepiej, jak pan myśli na przykład?
To samo, młodzi też mają lepiej.
Z pracą jest lepiej, mniejsze jest bezrobocie na przykład?
Też mniejsze bezrobocie i no teraz to może nie, no bo jak tyle uchodźców mamy, no to może nie, ale tak to było całkiem dobrze. Mnie, mnie się żyje dobrze oczywiście. Nie narzekam.
Czy na pana na przykład wystarcza, tak? Nie, nie ma, wystarcza, że nie ma tak, że problemu.
Na razie tak, no. Oczywiście no teraz ceny poszły w górę, no to wiadomo, że bardzo poszło w sklepach, wszędzie w górę, no bo przez tę inflację, jak mówimy, no, no przez tę wojnę.
W tym roku to się uspokoi z tymi cenami, czy, czy nie?
Aj, chyba nie, chyba nie, no. Żeby się ta wojna skończyła, to może by było coś tego, no jak wojna. Ale to na to nie wskazuje, żeby tak się szybko to skończyło.
A z prezydenta Dudy jest pan zadowolony na przykład?
Bardzo.
Lepszy niż poprzednicy, na przykład Kwaśniewski, Komorowski, to wszystko.
No. Oczywiście, nie, prezydent jest bardzo dobry, ale żeby był Tusk, ja by był premierem, Tusk to co to był? To, Tusk to był...
Nie pan myśli, uda mu się teraz, bo znowu wrócił, jeździ teraz po kraju znowu, program przedstawia.
Boże, jakby przyszedł, przyszedł tego, to wszystkie te, te, te świadczenia, to wszystko, co
On mówi, że zostanie, że zostanie wszystko, że pięćset plus to wszystko zostawi.
zostawi, zostawi. Ja mu nie wierzę, bo on tyle, co on ludzi oszukał, to ja mu nie wierzę.
A dlaczego za jego czasów nie było pięćset plus, trzynastki, czternastki?
No, no właśnie, bo, bo wszystko gdzieś między siebie gdzieś rozbijają, tak.
Gdzie się podziały te pieniądze wtedy?
No tego.
A z Morawieckiego jest pan zadowolony z premiera? Czy...
Tak.
Zostawiamy go, nie, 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 nie zmieniamy.
Oj, to jest bardzo dobry premier. Tyle, ile on spraw załatwił, jeździł i przy, po innych krajach, wszędzie, dlatego, żeby jak ktoś łagodzić to wszystko, to jest człowiek bardzo dobry.
Pracowity jest.
Ja nie narzekam na rząd, na ten rząd, który jest, to ja nie narzekam, bo lepszy nie, by, nie przyjdzie. Na...
A inne te partie o, z opozycji wszystkie, Hołownia, nie Hołownia, Y, Konfederację, co tam jest, S L D, nie S L D?
No wie pan, no każdy tego, no trudno jest powiedzieć. Ja tam im bardzo nie wierzę, wie pan. Te, te weszła, te, no, no weszła.
A powinien coś zmienić ten rząd, czy, czy wszystko panu pasuje? Na tej rzecz wszystko panu pasuje w tym rządzie, nic by nie zmienił pan oprócz tych cen?
No nie, w tym rządzie to ja bym nie zmienił.
Tak jak jest, nie zmieniamy.
Jak jestem, dla mnie to mówię panu, no według mnie.
Gospod-